Hej, cześć! Dzień dobry i dobry wieczór. <laughs> Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam przepiękny tekst piosenki Jeszcze nie czas. Ale najpierw posłuchajmy kilku słów o Andrzeju Koczewskim, polskim architekcie, kompozytorze, wykonawcy piosenki turystycznej i poezji śpiewanej. Urodził się w Łodzi dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, a zmarł czternastego marca dwa tysiące piętnastego podczas jubileuszowego przeglądu piosenki turystycznej Japa, z którym był związany jako wykonawca i juror. Na stronie Japy możemy przeczytać. Zostawił po sobie nie tylko pożółkłe fotografie. To on śledził, jak zmieniają się japowi wykonawcy, kierując w ostatnich latach pracami jury. Jeszcze jakiś czas temu umawialiśmy się z nim, żeby wystąpił w trakcie sobotniego koncertu, a z Andrzejem nie spotkamy się już ani na Japie, ani na innym przeglądzie piosenki turystycznej czy poetyckiej. Spotkamy go za to na szlaku na Połoninach Niebieskich. Oczywiście link do strony w opisie filmu. Poezją śpiewaną zainteresował się podczas nauki w liceum. Wówczas stworzył duet ze Zbigniewem Bogdańskim, a po jego śmierci występował solo. Był autorem wielu przebojów piosenki turystycznej, takich jak Karczma dla samotnych, Jesienne wino czy Sad. Współtworzył projekt W górach jest wszystko, co kocham. Jeszcze nie czas. Wieczór w granatowym swym płaszczu gwiazdy już pozapalał. Z kątów wyłażą zrudziałe smutki, a my gramy na swych gitarach. I ciche nutki zbieramy, by grały nam razem do taktu. Niebieskie myśli odganiamy, bo przecież jeszcze nie czas. Jeszcze nie czas swe marzenia do walizek kłaść. Jeszcze nie czas, by piosenki nasze śpiewał tylko wiatr. Jeszcze nie czas, by gitary spały na dnie szaf, póki tyle jest muzyki jeszcze w nas. A kiedy zabraknie przyjaciół, by wieczór przegadać do rana, to przecież masz jeszcze swoją gitarę, strun kilka, melodii parę. Gdy piasek nie chce się wsypać do oczu i do snu zaprosić, to trzeba gdzieś odejść, by dłużej nie płakać i smutku w swym sercu nie nosić. Gdy włożą mnie w dębową skrzynkę, niech włożą razem z gitarą, niech w niebie mi grają struny srebrzyste, melodię mą ukochaną.
Idąc za czerwonym tulipanem, a jednak po nas coś zostanie. Ot i tak się zrobiło sentymentalnie, ale myślę sobie, że to dobrze, tak czasami trzeba. Zatrzymać się na chwilę, pomyśleć nad sobą, nad swoim życiem, relacjami z innymi. Życzę Ci zatem pięknego czasu nad rozmyślaniem, bo to będzie dobry czas. Jesteś wartościowy, jesteś potrzebny i nigdy o tym nie zapominaj. A ja tak czytając ten wiersz, przygotowując się do dzisiejszego podcastu, tak sobie pomyślałam, co ja zrobiłam ostatnio po raz pierwszy. I, i aż się boję, ale, ale chyba to zrobię. Mam nowy pomysł. Także jesteśmy w kontakcie, słuchajcie i do następnego. Pa!